Alleluja, w krzyżu siła Twa, gdy błądzę, Ty wskazujesz szlak. Alleluja, Duchu, prowadź mnie, w Twojej łasce odnajdę swój cel.
Czy kiedykolwiek czułeś niewytłumaczalną pustkę? Ciężar, który przygniata twoje serce, nawet gdy wszystko wydaje się w porządku? Zatrzymaj się na chwilę. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że stoisz przed swoim Stwórcą z otwartym sercem. Przyjdźcie, oddajmy pokłon i padnijmy na kolana przed Panem naszym Stwórcą. Psalm dziewięćdziesiąt pięć, sześć. Dzisiaj zanurzymy się w modlitwie, która przemieni Twoją duszę. Ile razy biegłeś przez cały dzień, walczyłeś, wygrywałeś, upadałeś, a na koniec czułeś, że czegoś brakuje. Wiem, jak to jest, ale Bóg jest tu, teraz, wzywając Cię do chwili zatrzymania. Nie chcę Twoich osiągnięć, chcę Twojego serca. W tej modlitwie pokłonimy się przed Nim, uznamy Jego wielkość i znajdziemy pokój. Pójdziemy razem? Znajdź spokojne miejsce, weź głęboki oddech i poczuj, jak Jego miłość Cię otula. O Panie nasz Stwórco, przed Tobą się korzymy. Jesteś Królem Królów, Bogiem, który stworzył niebo i ziemię jednym tchnieniem. Dziś przychodzę z moim sercem, małym i ułomnym, ale pełnym wdzięczności. Padam przed Twoją chwałą, bo tylko Ty jesteś godzien wszelkiej czci. Naucz mnie kochać Cię bardziej, słyszeć Twój głos w ciszy. Dotknij mojej duszy, Panie, i pozwól mi odczuć Twoją miłość, która nigdy nie zawodzi. Ojcze, znasz każdy zakątek mojego serca. Widzisz moje walki, łzy, marzenia. Oddaję się Tobie, Panie, z całym sobą. Przebacz moje upadki, moje wątpliwości i prowadź mnie swoim światłem. Chcę Cię uwielbiać nie tylko słowami, ale całym życiem. Niech każdy mój krok będzie ofiarą dla Ciebie. Napełnij mnie swoim duchem, abym żył dla Twojej chwały. W Tobie znajduję siłę. Dziękuję, Panie, za Twoją dobroć, która mnie podtrzymuje.
Dziękuję za każdy nowy dzień, za każdą szansę na nowy początek. Twoja obecność jest moim schronieniem, moim pokojem w chaosie. Odnów moje serce, Boże, abym mógł odzwierciedlać Twoją miłość. Niech moje życie będzie uwielbieniem dla Ciebie, nawet w burzach. Podnoszę ręce i mówię: jesteś wszystkim. Niech Twoje imię będzie wywyższone na zawsze. Panie, pragnę być bliżej Ciebie. Niech czuję Twoją obecność w każdej chwili, w radościach i smutkach. Naucz mnie ufać Twojemu planowi, nawet gdy go nie rozumiem. Niech Twój pokój wypełni moje serce, odpędzając strach i niepokój. Jesteś moją skałą, moim bezpiecznym portem. Pomóż mi szukać Cię z zapałem, żyć każdym dniem jak darem od Ciebie. Niech Twoje światło jaśnieje we mnie, Panie. O Boże, chwalę Cię za piękno Twojego wszechświata. Góry, morza, rozgwieżdżone niebo, wszystko głosi Twoją wielkość. Każdy kwiat, każdy świt jest świadectwem Twojej miłości. Jak mogę Cię nie uwielbiać? Moje serce wypełnia wdzięczność za Twoje stworzenie. Niech będę odzwierciedleniem Twojej dobroci, troszcząc się o świat, który nam dałeś. Wysławiam Twoje imię za Twoje doskonałe dzieło. Ojcze, uznaję moje słabości. Często odchodziłem, wybierałem własną drogę, ignorowałem Twój głos. Przebacz mi, Panie, za moją upartość i pychę. Obmyj mnie swoją miłością, odnów mnie swoją łaską. Chcę iść Twoimi drogami, z pokorą i wiarą. Naucz mnie słuchać Twojej woli i przestrzegać jej z radością. Twoja łaska jest moją nadzieją. Panie, dziś modlę się za tych, którzy cierpią, za złamane serca, zmęczone dusze, za tych, którzy stracili nadzieję. Dotknij ich swoją miłością, pociesz swoim pokojem. Użyj mnie, Ojcze, by nieść Twoje światło tym, którzy są w ciemności. Niech będę Twoimi rękami i nogami, dzieląc się Twoją dobrocią. Niech Twoje królestwo rośnie przez nas. Boże, ufam Tobie na jutro.
Nie wiem, co przyniesie przyszłość, ale wiem, że jesteś ze mną. Prowadź moje kroki, Panie, i daj mi odwagę, by stawić czoła nieznanemu. Niech moja wiara w Ciebie rośnie każdego dnia, niewzruszona jak skała. Naucz mnie czekać na Ciebie, wiedząc, że Twoje plany są doskonałe. Moja przyszłość jest w Twoich rękach. Jesteś suwerenny, Panie. Nic nie wymyka się Twojej kontroli. Wiatry słuchają Twojego głosu, gwiazdy śpiewają Twoje chwały. Przed Twoją świętością padam z czcią. Niech moje życie będzie hymnem na Twoją cześć. Naucz mnie żyć dla Twojej chwały w każdej chwili. Niech świat widzi Twoją wielkość we mnie. Ojcze, daj mi serce misyjne. Niech niosę Twoje słowo gdziekolwiek pójdę, z miłością i odwagą. Użyj moich słów, moich czynów, by ukazać Twoje królestwo. Chcę żyć z celem, będąc światłem w świecie ciemności. Wzmocnij mnie, by wypełnić Twoją wolę, Panie. Niech moje życie będzie ofiarą miłości dla Ciebie. Panie, dziękuję za ofiarę Jezusa. Przez Twój krzyż zostałem ocalony. Twoja łaska mnie zbawiła i nie mogę zrobić nic innego, jak tylko Cię chwalić. Niech nigdy nie zapomnę ceny Twojej miłości. Naucz mnie żyć w wdzięczności, dzieląc się dobrą nowiną z innymi. Twoje zbawienie jest moim największym skarbem. O Boże, moja nadzieja jest w Tobie. Wiem, że pewnego dnia będę z Tobą w Twojej wiecznej chwale. Ta obietnica daje mi siłę, by iść dalej. Niech żyję każdym dniem z oczami zwróconymi ku niebu, wiedząc, że mój dom jest z Tobą. Prowadź mnie, Panie, aż do dnia, gdy ujrzę Cię twarzą w twarz. Panie, kocham Cię i uwielbiam całym sobą. Niech ta modlitwa będzie tylko początkiem życia oddanego Tobie. Napełnij mnie swoim duchem, prowadź swoją prawdą. Niech moje serce należy do Ciebie na zawsze. W imię Jezusa. Amen. Moi bracia i siostry, jak cudownie jest być z wami wszystkimi do tej pory w tej modlitwie. Jak cenne jest poświęcenie tego czasu Bogu.
Czy go poczułeś? To ciepło w twoim sercu, ten niewytłumaczalny pokój. Bóg jest teraz z wami. Kontynuujcie tę podróż. Módlcie się każdego dnia, szukajcie Go całym sercem. Jeśli ten film was poruszył, zostawcie komentarz z Amen i podzielcie się nim z kimś, kto potrzebuje poczuć tę miłość. Subskrybujcie i aktywujcie dzwonek, aby doświadczać więcej chwil razem z Bogiem. Niech pokój Pański zawsze będzie z wami.